Pozdrawiam, pozdrawiam.
Brzózki to wieś w gminie Szubin licząca stu dwudziestu czterech mieszkańców. Malownicza położona miejscowość w Dolinie Noteci od kilku lat organizuje swoje święto, goszcząc kilkaset osób. Podczas letnich plenerów artystycznych w sprzyjającym klimacie tworzą malarze i rzeźbiarze w większości z Krajny i Pałuk. Coroczne święto Brzózek jest okazją do zaprezentowania obrazów i rzeźb, ale nie tylko. W tym roku można było zobaczyć wyroby huty szkła w Turze, podziwiać zdjęcia klubu miłośników fotografii Fles z Szubina, popatrzeć w niebo przy pomocy teleskopu i posłuchać pasjonujących opowieści Karola Wenerskiego. W trakcie warsztatów rzeźbiarskich dzieci chętnie tworzyły w glinie. Na łasuchów czekały domowe wypieki, chleb ze smalcem, placki ziemniaczane oraz lody.
Idea Święta Brzózek była naszą taką wspólną to inicjatywą dla uczczenia naszych mieszkańców, którzy tu mieszkają i mieszkali. Przekształciła się nam troszeczkę w tej chwili w taką imprezę poplenerową, z tego względu, że naszą tą wieś upiększamy tymi rzeźbami wszystkimi na corocznych plenerach artystycznych. No i stało się takim podsumowaniem i oczywiście docenieniem naszych mieszkańców, którzy bardzo się udzielają społecznie i realizują tutaj, żeby ta wieś wyglądała tak, jak wygląda w sumie, czyli jest schludna, coraz bardziej zadbana i no, no i jest ciekawie po prostu. Sporo nas gości odwiedza, którzy chcą zobaczyć nasze rzeźby, którzy chcą tu przyjechać. No i już jak się mówi, kiedyś mówiło się Brzózki, to no nie wszyscy wiedzieli, gdzie jest ta miejscowość, a powoli widzę, że to trafia do ludzi i okoliczni mieszkańcy. Jak się zapyta ktoś, jak chce dojechać do mnie czy do sąsiadów, gdzie są Brzózki, na pewno drogę wskażą.
Publiczności bardzo podobała się rekonstrukcja potyczki maruderów z Wielkiej Armii Napoleona Bonaparte wracających spod Moskwy z osadnikami niemieckimi zamieszkującymi Dolinę Noteci na początku dziewiętnastego wieku. W rekonstrukcji wzięli udział mieszkańcy Trójmiasta odtwarzający Pułk dwunasty Piechoty Księstwa Warszawskiego. Święto Brzózek zwieńczył koncert Elżbiety Adamiak.
Wyprosić taki glejt, żelazny list, że normalnie można żyć.